Cześć, dzień dobry. Nazywam się Magdalena Bruzdewicz i jestem nauczycielką jogi z nadmorza. Serdecznie zapraszam Cię do zanurzenia się w Morzu Jogi. To co? Morze Jogi. Dziś przygotowałam dla Ciebie trening Jacobsona, inaczej nazywany też progresywną relaksacją mięśni metodą Jacobsona. Jeśli masz problemy z sercem, skonsultuj wykonywanie zatrzymań oddechu z lekarzem. W przypadku przeciwwskazań możesz wykonywać wersję bez zatrzymań oddechu. Znajdź spokojne i komfortowe miejsce. Jeśli będziesz relaksować się w pomieszczeniu, wywietrz je. Dopilnuj też, żeby nikt nie przeszkadzał Ci przez najbliższe minuty. Przyjmij pozycję leżącą. Zadbaj o to, żeby było Ci wygodnie i o to, aby kręgosłup był wyprostowany. Możesz przykryć się kocem, żeby nie zmarznąć lub podłożyć sobie poduszkę pod głowę. Powoli zamknij oczy i zwróć uwagę na to, jak się aktualnie czujesz. Czy Twoje ciało wysyła Ci teraz jakieś sygnały? Zwróć uwagę na odczucia dotyczące ciała. Przenieś teraz swoją koncentrację na oddech. Zaobserwuj, jaki aktualnie jest Twój naturalny wdech i wydech. Bez krytyki czy próby zmiany go. Czysta, nieoceniająca obserwacja.
Być może uda Ci się zaobserwować jakiś ruch lub zmiany w ciele, w zależności od tego, czy bierzesz wdech, czy robisz wydech. Skoncentruj się przez chwilę na jednym wybranym odczuciu, które jest najintensywniejsze. Podczas tego treningu postaraj się oddychać głęboko i miarowo oddechem przeponowym. Gdy będę Cię o to prosić, na hasło wdech weź wdech i napnij poszczególną partię mięśni. Przytrzymaj oddech wraz z napięciem, a następnie na długim i spokojnym wydechu puszczaj to napięcie. Pauzę będę odliczać od 5 w dół. Celem jest odczucie różnicy pomiędzy napięciem i rozluźnieniem. Rozpoczynasz właśnie progresywną relaksację mięśni. Na wdechu, unosząc wysoko brwi, napnij przy tym mięśnie czoła. Weź wdech, przytrzymaj. 5, 4, 3, 2, 1 i puść powietrze razem z napięciem. Brwi łagodnie opadają, a czoło staje się gładkie i rozluźnione. Mocno zaciśnij powieki, marszcząc przy tym nos. Wdech. Utrzymaj. 5, 4, 3, 2, 1. Wypuść powietrze i rozluźnij. Twarz się wygładza.
Oddal od siebie kąciki ust i zaciśnij zęby tak, żeby policzki i usta się napięły. Wdech. Zatrzymaj. 5, 4, 3, 2, 1. Puść. Wyraz twarzy staje się neutralny, a mięśnie rozluźnione. Wciśnij język w górne podniebienie tak, by pojawiło się napięcie w jamie ustnej. Wdech. 5, 4, 3, 2, 1. Luz. Zęby są rozłączone, a w obrębie jamy ustnej i twarzy nie ma już napięć. Teraz, gdy głowa oraz mięśnie twarzy są rozluźnione, skup się przez chwilę na oddechu. Przyciągnij brodę w kierunku do mostka i skoncentruj swoją uwagę na napięciu w rejonie szyi. Wdech. Trzymaj przez 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Szyja wraca powoli do neutralnego ustawienia. Rozluźnia się. Odchyl głowę w tył i napnij kark. Wdech. 5, 4, 3, 2, 1. Puść. Kark staje się miękki i rozluźniony.
Na delikatnie ugiętych łokciach mocno zaciśnij dłonie w pięści. Wdech. 5, 4, 3, 2, 1 i luz. Ręce miękko opadają, a palce dłoni łagodnie rozwijają się, pozostawiając dłonie przyjemnie i łagodnie zgięte oraz bez napięć. Nieco mocniej zegnij łokcie i dociśnij je do podłoża. Wdech. 5, 4, 3, 2, 1. Puść. Barki i ramiona rozluźniają się. Wyprostuj ręce wzdłuż tułowia i wciśnij je w ziemię. Wdech. 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij napięcie. Całe ręce stają się teraz miękkie i rozluźnione. Przyciągnij barki do uszu. Ściśnij wdech. Pauza. 5, 4, 3, 2, 1. Opuść. Napięcie z tego rejonu zmniejsza się, żeby zniknąć całkowicie, pozostawiając barki luźne. Teraz całe Twoje ręce, kark i szyja są zrelaksowane. Oddychaj spokojnie i obserwuj ten rozluźniony obszar.
Na wdechu ściągnij łopatki do środka. Cofnij barki w tył i napnij mięśnie pleców. Wdech. 5, 4, 3, 2, 1. Puść napięcie, koncentrując się na uczuciu rozluźniania. Rozszerz żebra i unieś klatkę piersiową, wypychając oraz unosząc górną część tułowia. Wdech. Utrzymaj przez 5, 4, 3, 2, 1. Miękko opadnij na ziemię, rozluźniając tors. Zaciśnij mięśnie brzucha. Wdech. Utrzymuj napięcie 5, 4, 3, 2, 1. Puść. Pozwól, żeby brzuch stał się miękki i bez wysiłku poddawał się ruchom oddechu. Wygnij dolną część grzbietu w łuk, cofając i unosząc biodra. Napnij wszystkie mięśnie dookoła. Wdech. 5, 4, 3, 2, 1. Powoli opadnij na ziemię, delektując się uczuciem rozluźnienia. Pozostań chwilę w skupieniu na doznaniach z rejonu tułowia. Oddychaj spokojnie i obserwuj siebie.
Z wdechem napnij mocno pośladki. Wdech. Trzymaj napięcie przez 5, 4, 3, 2, 1. Puść. Pozwól mięśniom się rozpłynąć. Ściśnij kolana do środka, napinając przy tym mięśnie ud. Wdech. 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij zacisk. Wypchnij mocno pięty i przyciągnij palce stóp w kierunku do twarzy. Poczuj napięcie goleni. Wdech. 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Podwiń palce, wyginając stopy w łuk. Wdech. Podeszwy stóp napięte. 5, 4, 3, 2, 1 i puść. Gdy usłyszysz słowo wdech, napnij całe ciało. Napnij mięśnie twarzy, podwiń barki i zaciśnij pięści. Ściśnij brzuch, pośladki i kolana, a stopy wygnij w łuk. Wdech. 5, 4, 3, 2, 1. Puść napięcie ze wszystkich partii ciała. Niech mięśnie rozluźniają się, pozwalając Twojemu ciału zatopić się w podłoże.
Koncentruj swoją uwagę na uczuciu rozluźnienia. Zauważ wyraźną różnicę pomiędzy stanem napięcia i relaksu mięśni. Oddychaj spokojnie i naturalnie. Pozwól sobie na rozkoszowanie się błogim stanem rozluźnienia. Możesz podążać myślami za swoim łagodnym i miękkim oddechem. Pełen luz, spokój i ukojenie. Zatop się w swojej ciszy.
Bardzo łagodnie, powoli i stopniowo zacznij pogłębiać swój oddech. Poruszaj delikatnie palcami stóp i dłoni. W niewielkich zakresach ruchu pokołysz miednicą i wpraw kręgosłup oraz barki w spokojny i niewielki ruch. Łagodnie, z szacunkiem przekręć się na bok. W pozycji na boku otwórz oczy i weź kilka głębszych oddechów. Gdy poczujesz gotowość, usiądź i podziękuj sobie za ten relaks. Ja dziękuję Ci za wspólne zanurzenie się w morzu jogi. Życzę Ci spokoju, ukojenia i relaksu. Do usłyszenia.